Niedługo z Danielem wybieramy się do Francji, gdzie będziemy obchodzić naszą 10. rocznicę. Fajnie byłoby sobie znaleźć z tej okazji coś nowego, a przy okazji wybieram się właśnie do KiS Second Hand, a Wam przypominam jednocześnie, że jeżeli nie lubicie robić zakupów stacjonarnie, bądź nie macie możliwości robić zakupów stacjonarnie, to istnieje coś takiego jak kisspremium.pl i tam lumpeksowe łupy możecie zdobywać online. A tymczasem zapraszam do oglądania. Mam minus 50%, to też fajnie. Louis Vuitton, godna zainteresowania. Po prostu jest dla mnie poezją. Ale ciekawe klapeczki na start. W ogóle dzisiaj dostawa obuwia. Co prawda zobaczmy na godzinę, 13:53. Ja się zapytałam, czy coś jeszcze pani, czy tutaj coś jeszcze zostało pani? No te lepsze wykupili. <laughs> Ale tak czy siak zawsze warto zajrzeć. Oczywiście wiadomo, że to z rana. Każdy, kto chce upolować najlepsze perełki, to zawsze z rana, ale to nie oznacza nigdy, że później takich w ogóle nie zdobędziemy. O, te fajne by były, ale to jest 38, więc duże. Takie zwykłe japonki, patrzcie, nowe. Widać przede wszystkim po tym, że no nie pozdzierane ani nic. No, takie rzeczy generalnie w sieciówkach też nie są drogie, ale no tutaj będą na pewno znacznie tańsze i przede wszystkim cieszy to, że z lumpeksu. Ale ja mam takie plastikowe, także nie biorę. Te są fajne, bardzo fajne i kurczę, też chyba nowe. Nie, nie są nowe, nie są nowe, sorry, ale w dobrym stanie. Szkoda, że to 37 na pewno będą no, nie za duże, ja takich muszę niestety 36 szukać, ale przyznajcie, bardzo interesujące. Ja od kiedy mamy Si, naszego kota, którego przywieźliśmy z Sycylii, zaglądam w miejsca, <laughs> do których wcześniej raczej nie zaglądałam. Szukam zabaweczek, którymi mogłabym się bawić, misiów, które ona kocha, więc zawsze sobie tak zerkam przy okazji. Ale tutaj widzę, że są raczej mniejsze, ona jest malutka i też potrzebuje małych zabaweczek, także lecimy dalej. Zatrzymałam się na cenach. Mamy tak, kurtki, marynarki 25, swetry, bluzy 18, odzież ogólnie 13, czyli sukieneczki będą po 13, okej, to dla mnie cenna informacja. Kosz 39, co to znaczy kosze? To w koszach, okej. 39, a jak my mamy... Aha, bo dzisiaj jest poniedziałek, czyli od 13 zł. No to się zgadza, zobaczcie, tutaj jest napisane, że w poniedziałek jest od 13 zł i faktycznie ogólnie odzież od 13, tylko te dwie rzeczy wycenione są droższe, no i odzież sportowa minus 50%, to też fajnie. Przejrzę sobie torebeczki, podróbka Louis Vuitton. <laughs> Ale taka nawet ładna, taka, wiecie, tutaj wszystko tak zrobione, całkiem, całkiem nie najgorzej. <laughs> Doprecyzowując, 39 zł kosze kilogram, a nie sztuka, czyli po prostu 39 zł kilogram, by na przykład taka torebka kosztowała. Dla przykładu taka torebka kosztowałaby 24 zł i 96 groszy. Nieraz to, że coś jest wycenione jakby na sztuki, nie wypada dobrze, niekoniecznie wypada dobrze. Oczywiście to w zależności od tego, ile coś waży. Czasami wypada bardzo dobrze, a czasami jak jest coś ciężkiego, no to trochę nam szkoda. Ale ja uważam na przykład teraz, jeżeli sukienki kosztują 13 zł sztuka, to jest petarda cena, bo tak naprawdę to jest taki złoty środek, Jak coś jest lekkie, to będzie 13 zł kosztowało, jak będzie ciężkie, 13 zł będzie kosztowało, a 13 zł, umówmy się, to jest niedużo. Swoją drogą, pierwsza rzecz, która wpadła w moje ręce, sukienka nie na mnie, ale super, bardzo fajna. Piękny kolor, super motyw tych róż. No i mega mi się podoba to, że jest plisowana, ja bardzo lubię plis. Bardzo ładna jest ta sukienka. Też ciekawe, to jest Perfua M na L rozmiar, więc też nie na mnie, ale chociaż nie tylko niekoniecznie, bo jako taka narzutka na coś, na przykład na strój kąpielowy, ja uwielbiam takie duże koszule na strój kąpielowy ubierać, chociaż nie jestem przekonana co do tego wzoru konkretnie dla mnie. Ogólnie mi się podoba, ale nie jestem przekonana konkretnie dla mnie. Niemniej super rzecz i Perfua faktycznie, no nie za często spotykam jednak w lumpeksie. Ta sukienka też mi się bardzo podoba, też nie na mnie, ale ja znowu, jak w sumie było w tej poprzedniej, bo to chyba była, tak, nie, tutaj były akurat błękit i takie bardziej pudrowe róże, a tutaj jest błękit, też jest pudrowy róż w sumie, ale też się beże przewijają. Ja kocham połączenie beży i beżów, beży, beżów, beży, beży i niebieskiego. Ostatnio poruszałyśmy temat kobiecości w ubieraniu się. Bardziej mam na myśli takiego, powiedzmy, tych bardziej kobiecych części garderoby, takich uznanych odgórnie bardziej za kobiece. I fajne było to, że wiele z Was się ze mną podzieliło to, czy woli spodnie, czy spódnicę, to częściej nosi. Też się trochę o Was dowiedziałam, ale też wiele z Was napisało do mnie wiadomości, co było super, że na przykład one, że Wy na przykład wolicie, albo ona bardziej woli raczej spodnie, ale to, że ja też często, albo najczęściej jednak skupiam się na sukienkach, spódniczkach też trochę, to je bardzo inspiruje i wiele z Was dzięki temu też same zaczęło gdzieś tam czasami szukać i gdzieś tam poszerzać tą swoją garderobę też o takie części garderoby, więc to jest dla mnie super. Ja się bardzo cieszę, jak mogę Was inspirować do takich rzeczy. Zawsze to jakieś zmiany, zawsze to jakieś urozmaicenie, trochę więcej kobiecej energii w garderobie. O, a tu co mamy? Też ciekawa, jaka kolorystyka w ogóle, jeju, taka siateczka. A co to jest pod spodem? Czarne, ale to jest połączone, okej. Bardzo fajna, ale to jest 40, więc nie na mnie, chociaż nie wygląda na 40, wygląda na bardzo wąziutką, ale ona to jest po prostu taka obcisła sukienka, więc jakbym ją założyła, to na pewno wtedy już by było widać, że niekoniecznie na mnie. Ta jest też mega, w ogóle to jest nowa rzecz z metką. Piękna, znowu nie na mnie, ale kolorystyka i krój, bardzo kobieca, śliczna. Tutaj myślę, że bardziej by pasował większy biust, chociaż niekoniecznie, jakby była mniejsza na mnie, to też bym pewnie ją jakoś sobie tutaj ładnie dopasowała, ale jaki ona ma taki przyjemny, śliski materiał, mega fajna jest. Jejku, do czerwonych ust trochę nie bardzo pasuje w sumie, jak tak patrzę w lustro, ale do beżowych na przykład by pasowała. Tutaj chyba na mnie. Co prawda, biorąc pod uwagę rocznicę, miałabym na myśli może niekoniecznie taką sukienkę, to jest taka bardziej typowo letnia, chociaż w sumie niekoniecznie, no bo będziemy we Francji kilka dni, jakby nie tylko rocznica się tam odbędzie, będzie też luźniej, także myślę, że w sumie to taka francuska nawet jest trochę, <laughs> Gdzieś tam można by było ją podpiąć dodatkami, stworzyć jakąś taką fajną stylizację. W ogóle Francja mi się kojarzy z taką klasą. Właśnie, o, czerwone usta, berecik, to prawda będzie lato, no bo to lipiec, więc w lipcu będziemy, więc no raczej niekoniecznie coś na głowie takiego, cieplejszego, ale myślę, że coś fajnego można by było stworzyć. Zobaczymy, czy będzie na mnie dobra, bardzo mi się podoba. Francuski i Włoszki według mnie mają chyba najlepszy styl ubierania się. Nie, jednak są, nie no, ciekawa. Ej, czekajcie, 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 bo tutaj mi coś fajnego wpadło. Chciałam powiedzieć o modzie francuskiej i włoskiej, ale tak a propos, to taka fajna sukienka. Bardzo ładne ma rękawki, lubię takie. Nie na mnie 38, ale ładna. Godna zainteresowania. Co chciałam powiedzieć, że właśnie one mają taki styl, który tak naprawdę zawsze i wszędzie się obroni. I niezależnie od trendów, niezależnie od tego, co jest właśnie modne w danym sezonie, to generalnie w ogóle klasyka się zawsze broni, więc wystarczy założyć fajne, dobrze, nie wiem, wykrojone na przykład spodnie, do tego jakąś koszulę, pomalować usta na czerwono, nawet paznokcie, chociaż ja nie maluję od lat już paznokci, niemniej jeżeli bym miała pomalować, to moim ulubionym kolorem jest właśnie czerwony. No i tak naprawdę zawsze wyglądamy szykownie. O, w ogóle szykownie to jest dla mnie bardzo pasujące słowo do francuskiego stylu. Także może coś bardziej szykownego mi się uda znaleźć niż właśnie tamta sukienka, którą jako pierwszą znalazłam, bo ona jest taka, no po prostu fajna letnia sukienka, ale żeby ona jakoś szykowna była, to nie powiedziałabym. Tutaj jakaś narzutka. Taka dość ładna, kolorystycznie w sensie mi się podoba i wzór mi się podoba, ale to jest 3XL, także niekoniecznie. A zresztą tych narzutek to też już mam. Ale ładna, bardzo, bardzo, bardzo. Tutaj znalazłam coś ciekawego. Tylko szukam jeszcze metki, żeby zweryfikować, czy to jest rzecz na mnie. Byłoby mi łatwiej, bo nie jest na górze podane, chyba nigdzie nie jest, kurczę, podane. Jak to tak? Jak to tak? To jest sukienka Missguided, ale z jakąś kolekcją, z jakąś Nicole chyba? Nie wiem, co to jest. Nie wiem, co tu jest napisane. Ale jakieś tam generalnie kolabo i fajna, bo taka ołówkowa, ze stójką pod szyję, zabudowana, a tutaj taka spódniczka, jakby w sensie, no nie spódniczka, tylko sukienka, ale tak zrobiona, jakby to była spódniczka z takim, zobaczcie, rozszyciem na brzuszku. Ej, ale to może na mnie by było w sumie. Podoba mi się, ja zobaczę, czy to jest na mnie. O, z taką szykownością i też w sumie nawet z Francją mi się groszki kojarzą. To nie jest niestety rzecz na mnie, 40, ale powiem wam, że mega fajna. Bardzo ładna, to jest czarny czy granat? Czarny. Lubię połączenie granatu i białego, ale tu jest czarny i bardziej taki beż. To nie są białe kropki, tylko beżowe i bardzo fajne ma to wycięcie na dole, taka falbanka. Jest asymetryczna, taka prosta, a zarazem właśnie tutaj fikuśna. Bardzo, bardzo mi się podoba. Tutaj mam francuskę, ale nie taką miastową, paryską, tylko taką prowansalską <laughs> dosłownie. Widzę taką kobietę, która ma kapelusz na głowie, siedzi w tej sukience, nie wiem, pije lampkę wina na tle Prowansji. <laughs> Czy wy macie to samo wyobrażenie, co ja, patrząc na tę sukienkę? Jest prześwietna, w ogóle ona ma piękny krój, jest długa, taka maxi, I jest taka, ma taki materiał też śliski, mega fajny, bardzo przyjemny, także fajnie by było, jakby była dobra, pasowałaby idealnie. A tutaj żałuję, bo to jest 40, ale ta sukienka jest też przepiękna. Ona jest przepiękna i ja ją chyba i tak wezmę, bo mi się tak podoba. Bo 13 zł, prawda? Dobrze, dobrze, dobrze pamiętam. No powiem Wam, że to jest petarda. Ja nie wiem, czy ona będzie dobra na przykład na kogoś z moich bliskich dziewcząt, bo jeżeli któraś z Was jest na nią chętna, to dawajcie koniecznie znać. Jak nie, to w ostateczności wystawię na Vinted. Tak przy okazji zapraszam na mój Vinted, możecie sobie tam buszować również, ale po prostu, no ona jest jakimś po prostu totalnym cudem. To jest ASOS Design, rozmiar 40. Piękna. Ależ klasa, zobaczcie, to jest ASOS Petit. Przepiękna, po prostu przepiękna. Nie wiem, czy się wcisnę, to zobaczymy, ale jak nawet bym się wcisnęła, bo to jest rozmiar 32, to zastanawiam się, dokąd mi sięgnie ten dekolt. <laughs> Do pępka prawie. Więc nie wiem, musiałabym jakiś naprawdę bardzo ładny stanik albo jakiś top pod spodem, ale on chyba może mi popsuć tą sukienkę, bo ona jest naprawdę, no ja jestem po prostu zachwycona tym szyciem. Zobaczcie, tu jest jakby dekolt od spodu, taki normalny, prosty, a na to jest naszyte jeszcze coś takiego, przyszyte coś takiego, taki przód i tu daje efekt takiego właśnie podwójnego dekoltu i tutaj przepiękne marszczenie na dole. Z tyłu jest całkowicie prosta, pięknie taliowana. Jestem zakochana, więc jestem bardzo ciekawa, jak to będzie z tym dekoltem. No dobra, dziewczyny, a co powiecie na taką satynową spódniczkę? Ona jest niby w kwiaty, niby jak w ogóle wygląda, jakby to był obraz namalowany, jakbym normalnie oglądała obraz na ścianie, ale no, oj, ona jest tutaj troszeczkę zaciągnięta chyba, czekajcie, czekajcie, ale nie, to się chyba wyciągnie, to jest takie mega delikatne zaciągnięcie, o, jak tak przyciągam, to ono się już rozciąga, więc chyba tak, już w sumie nie widać. Więc chyba ujdzie. Tylko co do tego dobrać? Jakoś to trzeba byłoby mądrze zrobić. To już nie jest tak łatwo jak z sukienką, bo do sukienki ubiorę buty, dobiorę torebkę, ewentualnie jakieś dodatki, biżuteria, coś może na głowę. No jestem gotowa. Tutaj jednak jest to sytuacja zawsze bardziej skomplikowana. Także jak na przykład nie mam czasu, tak jak dzisiaj, ubrałam na siebie dosłownie kombinezon, mam oczywiście jeszcze torebkę, ale torebka została w samochodzie. Moje ulubione klapeczki i jestem gotowa. Jestem na nogach od 3:50, <laughs> a wczoraj byłam do domu wróciliśmy koło północy chyba, więc nie miałam czasu się przygotować. No ale czy źle wyglądam? Właśnie to jest taka sytuacja, kiedy nie ma się czasu, a jak się wyciąga z rzeczy takie pewne ze swojej szafy, no to zawsze się dobrze wygląda, więc ja bardzo to kocham. A kiedy mam takie rzeczy, które muszę wystylizować ze sobą z większej ilości elementów, na przykład do tego bym ubrała jakiś topik, może bym ubrała jeszcze na to jakąś koszulę, może jakąś coś innego, no cokolwiek bym jeszcze do tego podobierała, to moim patentem jest szczególnie na wyjazdach robienie sobie zdjęć gotowych stylizacji, z czego też właśnie poza wyjazdami korzystam, także to też Wam bardzo polecam. A tymczasem ja wrzucam tą spódniczkę do koszyka, zobaczę w ogóle, czy jest na mnie dobra. No dobra, jak 10. rocznica, to może jakaś fajna bielizna z tej okazji.
W moje ręce wpadła taka, no w sumie to jest taka, można powiedzieć, trochę mogłaby być piżamką, mogłaby też się sprawdzić we Francji. Ciekawa jestem, czy będzie na mnie dobra. Czerwone usta ewidentnie pasują jak najbardziej. Piękny ma w ogóle ten przód, naprawdę. Tył. To jest rozmiar, no zobaczymy, czy dobry na mnie. 34 na 36 jest napisane na metce. Przymierzę, zobaczę, ale myślę, o tutaj ma małą, delikatną plameczkę, ale nie, to zejdzie raczej. To wydaje mi się, że zejdzie. No, urzekła mnie, więc nie omieszkam sprawdzić, czy jest dla mnie przeznaczona. Ładny topik. Może na mnie. O nie, on jest taki trochę zmachacony tutaj. A nie, to nie. Wiecie co, ja jakby nie mam takiej dużej potrzeby, żeby brać coś, co jest w jakikolwiek sposób uszkodzone. Tym bardziej, że jak wiecie, już trochę tego mam w swoim posiadaniu. O, tutaj też ładny, ale to jest emeczka, zobaczcie. W ogóle to jest coś super chyba. Względem składu, tak mi się wydaje. Tak, 100% bawełna, no. Myślałam, że może coś jeszcze z lnem. Nie, ale no to jest MK, w ogóle zobaczcie, to jest nowa rzecz z metką. Meteczka. 16 euro kosztowała, a dzisiaj 13 zł. Także 16 euro. Po ile jest euro? 4, 4 w zaokrągleniu, coś takiego.
Cześć wszystkim. Ja muszę wam się dzisiaj pochwalić, bo rozlałem kawę. <laughs> Zobaczcie, jak wyglądam dzisiaj cały dzień. Tutaj. Pokaż mnie.
Kciuk w górę.
No pokaż mnie, bo to jest naprawdę...
Kciuk w górę dla Daniela.
Rano to się wydarzyło i po prostu... <laughs> Zobaczcie, tak cały dzień teraz chodzę. A to w sumie wygląda tak, jak było specjalnie, nie? No ale pierwszy raz, bo ja ogólnie nigdy w samochodzie nie zamykam kawy i po prostu mieliśmy awaryjne hamowanie i po prostu mi się wylało wszystko na dywanik, na spodnie. <laughs> I to akurat w drodze tutaj do Bydgoszczy. Cały dzień jestem skazany na spodnie przebarwione.
Ktoś mówi, zdarza się najlepszym.
No tak.
Przejrzę sobie jeszcze spodnie, bo już mam generalnie pełen koszyk takich rzeczy, które mnie najbardziej interesowały. Ale co chciałam powiedzieć jeszcze a propos francuskiego stylu, to ostatnio ubrałam taki t-shirt, biały, prosty t-shirt z takim malutkim, maciupkim napisem tutaj wyhaftowanym Be Nice. Do tego też pomalowałam usta na czerwono. No i to też właśnie mi się tak z takim francuskim stylem kojarzy. Mam też czerwony berecik, to prawda wtedy był ukrop, bo było 30 stopni, więc odpadłby, ale jakby już było tak bardziej jesiennie albo wiosennie, ale jeszcze wiosennie, ale nie tak wiosennie, ale nie tak gorąco, to... A nie, za duże te spodnie na mnie. To jak najbardziej by pasował do tego taki też czerwony berecik. A swoją drogą takie spodnie też są spoko i też mi się kojarzą, tak by pasowały do francuskiego stylu. Ale takich też już mam. No i idealnie, mamy komplet, także zapraszam na przymiarki.
Czemu nie?
No jest dla mnie dobra generalnie, ale w ogóle nie czuję się w tej długości. W ogóle nie czuję, nie wiem, nie czuję się w niej, nie.
To tu chyba za bardzo tak wisi, nie?
Nie, ona ma taki, to jest dwuwarstwowa, ona tak ma wisieć, bo tutaj nie wypełnisz jej biustem, jakby to nie jest dlatego, że <laughs> mam mały biust, tylko dlatego, że ona taka jest. Od spodu jest wypełniona, że tak powiem. Niemniej ogólnie jest ładna, leży też dobrze. Nie ta bielizna, bo czarny prześwituje, musiałaby być beżowa bielizna, ale w ogóle straciłam w niej siebie, <laughs> mam wrażenie. Może tylko dzisiaj mam takie odczucie, może kiedy indziej, kiedy bym ją ubrała, czułabym się lepiej, ale dzisiaj się nie czuję, więc odpada. W tej bym się czuła, ale to niestety nie jest rzecz na mnie. Szkoda, bo świetna, zobaczcie, jaka piękna. Francja, elegancja, no petarda, przepiękna jest ta sukienka. Naprawdę, po prostu smuteczek. Jejku, dlaczego? Słuchajcie, te ramionczka są regulowane, one są i tak, znaczy teraz są za długie oczywiście, można je bez problemu skrócić, ale jakoś tak ten materiał się układa tak, że mimo, że ja nie mam tak zwanej, nie wiem jak to nazwać, oponki, <laughs> przynajmniej nie za dużej, to to tak wygląda, jakbym ją miała. On się tak jakoś dziwnie tutaj odbija na biodrach i na tym brzuchu, że wyglądam na, mam wrażenie, <laughs> większą niż jestem w rzeczywistości. No tak czy siak się nie czuję, a szkoda, bo miałam duże oczekiwania względem tej sukienki. Pokażę wam jeszcze, jak wygląda z tyłu. No z tyłu w sumie spoko, chociaż tutaj jest też taka luźna, ale to jest okej. No dziwne to jest, bo tak jakby tego materiału jest tutaj dużo. Ona ma po prostu taki jakby, nie wiem, taki krój jakiś dziwny, że to na mnie po prostu dobrze nie wygląda. No cóż, <laughs> nie wszystko zawsze dobrze wygląda. W związku z tym, że nie mam żadnej góry, to do tej sukienki ubrałam tą spódniczkę i powiem wam, że ona jest super. Jest bardzo interesująca. No nie do tych butów, wiadomo, oceniamy teraz tylko spódniczkę, ale kurczę, fajna, ciekawa jest bardzo, taka i kobieca, i też taka takiej lekkości, dziewczęcości nadaje, także jestem bardzo za. Jest, mamy to, cieszę się bardzo. <laughs> No i ta góra, faktycznie wielkie wow. Tylko jak ja mam to nosić? Powiedzcie mi, jak ja mam to nosić? To jest chyba tylko sukienka do ubrania bez stanika, ale przy moim biuście ona by nie leżała dobrze i ewentualnie do takiego przyklejenia do skóry. Wiecie, są takie taśmy, nawet takie mam w sumie dwustronne, do ciała, do materiału i przykleja się, żeby wiecie, tutaj na przykład tylko tak gdzieś w tym miejscu, żeby w razie czego się tutaj nie odsłoniło nic, żeby <laughs> nie było widać całej piersi. I wtedy, no to by miało ogromny sens. Mogłabym teoretycznie dobrać do niej jakiś ładny stanik i go po prostu zrobić, no i to zrobić tak, żeby to tak, tylko no nie wiem, nie no pięknie leży, ale znowu jeszcze tak, inaczej powiem. Może faktycznie bym dobrała do niej jakiś stanik i to jakoś tutaj obroniła na górze, ale mniej mi się podoba dół. Jak stoję tak jeszcze prosto, to jest okej, ale jak już się tak ruszam, to przez to ona jest tak jakby delikatnie zwężana na dole, jest węższa, tutaj jest taka bombeczka mega delikatna, bardzo słabo to widać, ale jest. I to powoduje, że ten dół mi się już trochę mniej podoba. Ogólnie przepiękna sukienka, przepiękna, bardzo oryginalna. No ale chyba ze względu na te wszystkie rzeczy, które omówiłam po drodze, się nie zdecyduję.
W tej bielizno-piżamce, wybaczcie, ale ja się Wam niestety nie pokażę, ponieważ jest na mnie za duża. <laughs> Także nie będę jej nawet, bo nie ma sensu pokazywać, ale wiecie co w międzyczasie na co wpadłam? Jak przymierzałam to, to wpadłam na to, że do tej spódniczki to będzie takie ekstra przełamanie, bo ona jest taka delikatne kwiatki, taka satynka delikatna, kobieca, a do niej dobiorę, bo ona ma tutaj takie, zobaczcie, fragmenty białe. I to będzie genialnie wyglądało do białego t-shirtu. Biały t-shirt do tej spódniczki, czerwone usta i jakieś, jeszcze nie wiem jakie buty, ale coś może czerwone klapki albo czerwone na takim delikatnym obcasie, też mam takie fajne sandałki. Trochę jak tutaj widziałam na początku, pamiętacie te takie żółte z takim wężowym motywem sandałki na obcasie? Dokładnie coś takiego mam, tylko czerwone i one by też mega pasowały. Więc no t-shirt na przełamanie do tego to będzie super. Do tego czerwone usta i jestem zachwycona, także cel osiągnięty, rzecz do Francji znaleziona. Tą spódniczkę biorę, no i później biorę jeszcze tę sukienkę, suknię, sukieckę, kieckę, bo ona po prostu jest dla mnie poezją, jest tak piękna, że ja chcę albo ją komuś dać, albo Wam wystawię i mam nadzieję, że nie jednej z Was się spodoba, bo obłędna, przepiękna. Jestem zakochana totalnie. Jak zawsze aplikacja Penny Card od razu otwieram przy kasie i nabijam swoje punkciki. Aktualnie mam ich 2587 i dzisiaj dojdzie mi jeszcze 26, <laughs> chyba tak.
A rekord, co? Miał ktoś więcej?
<laughs> Właśnie, ma ktoś więcej?
Mało co, mało co.
No, mama, to jesteśmy rekordzistami. Mężu piątka. Spódniczka, sukienka i 26 zł. Obydwie idealne na wyjazd do Francji. Nie obydwie dla mnie, ale tą spódniczkę na pewno ze sobą wezmę, na pewno ją super przestylizuję. Jeżeli jesteście ciekawe mojego dzieła, mojej stylizacji, to obserwujcie mnie koniecznie na Instagramie, gdzie na pewno relacja z wyjazdu, jak i z każdego poprzedniego i kolejnego jest na bieżąco. Dajcie koniecznie znać, czy moje łupy Wam się również podobają. Subskrybujcie Dobre Wibracje, całujcie tych, których kochacie i podążajcie za życiem, jakiego pragniecie. Do francuskiego zobaczenia!